Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie jeden z moich takich absolutnych top utworów, czyli On Powdered Ground Agnes Obel. Utwór jest bardzo prosty. Jakie akordziki potrzebujemy? Tylko A-moll, C-dur i E-moll. I gramy sobie na całym biciu dwa razy na dół, dwa razy do góry na zmianę i mamy A raz, C i dwa razy E. I to jest po prostu cały utwór. Jest banalny, ale jest po prostu mistrzostwo świata.
Go back and forward. All is melting like a snow. Taking all from us. All we thought was left to know.
No i drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Bardzo prosta piosenka, ale każdemu polecam sobie posłuchać. Mega fajny utwór. I co? I miłego dnia Wam życzę. Na razie trzymajcie się, pa!